Pierwszego lipca zaczyna się okres transferowy w N B A. W skali całej ligi wszystko zależy od LeBrona Jamesa. W przypadku Marcina Gortata wszystko zależy od Orlando Magic. Amerykańskie media spekulują. Być może transfer do Chicago, być może do Toronto, być może do Nowego Orleanu. Jak ty się odnosisz do tych plotek?
No przede wszystkim jestem spokojny, z tego względu, że do ekipy, do której bym poszedł, to, to grałbym i, i miałbym szansę rozwoju. Jest, jest powiedziane, że drużyny zgadzają się na transfery tylko i wyłącznie z tego względu, że zawodnik, który miałby przyjść do zespołu, mógłby pomóc i, i gdziekolwiek miałbym się wyprowadzić, czy byłaby to drużyna, która powstała w Chinach, czy drużyna, która powstała w Europie, czy, czy, czy w, na innym kontynencie, a byłbym szczęśliwy, że grałbym w N B A i miałbym szansę rozwoju. A to jest dla mnie w tym momencie najważniejsze. No, tak jak było wspomniane, LeBron niestety trzęsie całą ligą, rządzi całą ligą, a, a niestety Orlando Magic mają prawo do Marcina Gortata i a Marcin Gortat niestety musi siedzieć spokojnie i, i czekać na jego kolej.
Musi czy chce? Bo być może chcesz zostać w Orlando. Jak, jakie są twoje zapatrywania na najbliższą przyszłość w N B A?
Myślę, że musi, z tego względu, że Orlando Magic tak do, do samego końca jeszcze nie jest, nie jest tak przekonany, że potrzebuje Marcina Gortata jako, jako zawodnika, który może pełnić większą rolę w zespole. Zawsze widzą mnie jako zawodnika a, takiego zadawa-, zadaniowego i zawodnika, który a, może łatać dziury oczywiście po największych gwiazdach i, i można <laughs> powiedzieć, że z tej roli wywiązuje się idealnie, wręcz perfekcyjnie. A, dla mnie, dla mnie um, granie jako zmiennik nie jest niczym złym, jeżeli gram w odpowiednim wymiarze czasowym. A no niestety wymiar czasowy w ostatnich miesiącach, w ostatnim sezonie nie był taki, jaki oczekiwałem i, i to jest ten problem. Dzisiaj chciałbym grać w zespole więcej, a czy będzie to Orlando Magic, czy inny zespół, to, to naprawdę jest to obojętne mi, chcę po prostu grać.